Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam dzisiaj na naleśniki z bananami i czekoladą, czyli przepyszny smakołyk idealny na deser lub podwieczorek. Zapraszam do oglądania filmu.
Do miski wsypujemy przesianą mąkę oraz szczyptę soli. Dodajemy jajka, wlewamy wodę gazowaną, mleko oraz olej. Wszystko miksujemy, aż otrzymamy gładkie, jednolite ciasto naleśnikowe. Ciasto powinno mieć rzadką konsystencję. Gotowe ciasto odstawiamy na dwadzieścia minut. Na rozgrzanej patelni do naleśników, na małym ogniu bez dodatku tłuszczu, smażymy naleśniki z obu stron. Banany przekrawamy wzdłuż na pół. Na każdym naleśniku umieszczamy połówkę banana, a następnie naleśnik zawijamy w rulon. Na patelni z rozgrzanym masłem krótko podsmażamy naleśniki z obu stron. Następnie przygotowujemy polewę. Do małego garnka wlewamy mleko, dodajemy połamaną czekoladę i wszystko rozpuszczamy na bardzo małym płomieniu, cały czas mieszając. Gdy polewa będzie idealnie gładka, zdejmujemy ją z ognia. Naleśniki przekrawamy na pół i polewamy rozpuszczoną czekoladą. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.